Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo gorąco Was witam. Wstajemy na chwałę Bożą. Duchu Święty, przyjdź i wzmocnij moje serce. Spraw, żebym płonął łaską, płonął Twoją obecnością w sercu. W Ewangelii dzisiaj słyszymy o duchu przekory. Znamy dobrze ten fragment. Jezus mówi tak. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wyście nie płakali. Jan Chrzciciel przyszedł, nie jadł chleba, nie pił, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak. Ciągłe niezadowolenie, ciągła przekora, ciągłe nieszczęście. Było tak 2000 lat temu, jest tak i dzisiaj. Mamy Jezusa obok, tak jak 2000 lat temu. Jesteśmy na Eucharystii, jesteśmy w Jego obecności i jesteśmy nieszczęśliwi. Przychodzimy na Eucharystię, karmimy się Jego, mamy Go w sercu, a wychodzimy smutni i zdeptani. Jezus bez mocy, niezadowolenie, duch przekory, coś, co nas zupełnie paraliżuje. Jezus, gdy zmagał się z tym duchem, nic nie mógł zrobić, bo daje wszystko, daje siebie. Widzą cuda i zamiast być podbudowani tymi cudami, to oni jeszcze bardziej na to gadają. Podobnie jest dzisiaj. Widzimy cuda i na te cuda zaczynamy gadać. Ktoś mówi świadectwo, a my mówimy, że to grzesznik i pijak i co tam mówi i tak dalej, zaraz wróci. I tak nie dajemy się umocnić. I czasami to nawet pobożnymi tekstami, tak jak za Pana Jezusa to było. Mówili, Jan Chrzciciel nie jadł chleba i nie pił wina, zły duch go opętał, a Jezus żarłok i pijak. Przeinaczanie cały czas, żeby nie widzieć znaków i cudów. Te znaki i cuda są też dzisiaj. Dzisiaj działa Duch Święty między nami. Tylko go pomijamy, bagatelizujemy. Duch przekory, zazdrość się w nas włącza. Powiemy coś tam, ktoś mówi o Panu Bogu, ale on nie pości. A ten, ale ten to coś tam. Tego też nie można słuchać. A ten to kiedyś w telewizji coś takiego powiedział i już nie słuchać. I tu nie dajemy wzmocnić serca. Bóg nas karmi z różnej strony, a my się odcinamy od łaski. Duch przekory. Zapragnij dzisiaj tego, żeby Jezus cię budował spotykanymi ludźmi i może przez ludzi, których nie lubisz. Może przez ludzi, którzy ci nadepnęli na odcisk. Może kiedyś cię oskarżyli, a dzisiaj przez nich Bóg chce cię nakarmić swoją mocą. Pozwól Bogu na to. On jest Bogiem, który daje siebie nieustannie, ale daje po swojemu. To po swojemu to znaczy chce, żebyśmy się uniżyli w przyjmowaniu łaski. I to uniżenie to nie jest, że na kolana padnę i teraz. Często to jest przez to, że przez osobę, której nie lubię, przez osobę, z którą się nie zgadzam, przez wydarzenia, które jakoś mi normalnie by nie pociągały, ale Bóg się rozlewa w swojej mocy i chce mojego uniżenia.
Uniż się przed Panem i przyjmij Jego moc, łaskę Ducha Świętego. Błogosławię wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca. Zapraszam do tego i wołajmy o Ducha Świętego. I poniżej jest teledysk Mocny w Duchu. Zapraszam. Wołać o Ducha Świętego. Dajcie kciuk w górę, udostępnijcie Zoomy komuś z bliskich, dajcie komentarz. Do zobaczenia z Panem Bogiem.